Siema, no cóż, to nie był polski wieczór w finale Ligi Mistrzów, tej wielkiej Champions League w Londynie na stadionie Wembley. Polska Borussia z naszymi trzema reprezentantami przegrała z Bayernem Monachium 1-2. Wspaniałe, wspaniałe widowisko, moim zdaniem jeden z lepszych finałów, jakie do tej pory na pewno oglądaliśmy. Pełen dramaturgii. Szkoda, w 89 minucie rzutem na taśmę Robben postawił kropkę nad i 2-1. No cóż, Borussia nie grała źle. Borussia pokazała, że grając zębem, zaangażowaniem można przeciwstawić się tak wielkiemu klubowi, jakim jest Bayern. Uważam, że Bayern to będzie nowa jakość w europejskim futbolu. Sami to zobaczycie, że kolejne sezony to będą sezony Bayernu. Pep Guardiola nie szedłby w ciemno do byle jakiego klubu. Po prostu w tym klubie już jest napisany pewien scenariusz, który Niemcy zrealizują. Także Pep tylko podpisze się swoim nazwiskiem pod tymi osiągnięciami. A Borussia to jest klub zupełnie inaczej budowany. Wiadomo, to jest sieć scoutingu, wyszukiwani piłkarze przez skautów Borussii. Przykładem jest Shinji Kagawa, który został kupiony, nie pamiętam dokładnie, ale chyba za 350 tysięcy euro, a sprzedany za 16 milionów. Także przebicie ogromne. No cóż, dla Borussii to był piękny sen, dla nas również, bo tam grało naszych trzech wybitnych reprezentantów. Kuba Błaszczykowski miał swoje sytuacje, również Robert swoją sytuację miał. Szkoda, no nie wyszło. Borussia zbiera to swoje doświadczenie w europejskich pucharach i czekamy na kolejny sezon. Dzięki, pozdrawiam Was, cześć.